Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Fifos Xs. Poka- Zagramy dzisiaj w grę y, Arcane Legends i Agario. Arcane Legends będzie działać i Agario nie wiadomo, ale y, przepraszam za ekran, ale niestety nie, nie mogę, nie umiem ustawić y, aplikacji Mobizen. Po, po, jeśli jakbyście mogli, to pomóżcie mi to ustawić, napiszcie w komentarzach, co mam zrobić. Jak chcesz, daj łapkę w górę i poleć, poleć ten kanał koledze lub koleżance. To co, zaczynamy? Jakby ktoś nie wiedział, gra się nazywa Arcane Legends. Spróbujemy stworzyć nową postać. Niestety się nie daje. Pokażę wam moją postać teraźniejszą. Ma ósmy poziom i kupiłem E Q na trzeciej mapie za pięć stów. Ogólnie polecam tą grę, jest bardzo fajna. Oj. No to co, pokażę wam, o co tu chodzi. Tu jest pet. Oj. Tylko się odsunę. Tu właśnie mnie wywalą od tym. Nazywa się Precious. Wymyślałam byle jakie nazwy. To jest arena P V P. Można walczyć z kolegami. Nawet można też wo-, yy, wojny gildyjne. Tu, tu gildia można stworzyć. To jest tawerna, misje poboczne. No i naj, naj, teraz najlepsza rzecz według mnie, arena. Tutaj można wylewelować sobie poziomy, pozbierać pieniądze i tak jak mówiłem, kupić E Q i wydrobić. Zobaczcie, o co mniej więcej chodzi.
Zrobię krótką przerwę z powodu... A nawet nie będzie trzeba. Tu można grać z innymi graczami i po prostu trzeba zabijać takie jakby potwory. Przepraszam was na chwilę.